Od dawien dawna zaczepiasz Mariusza Pudzianowskiego, wy, wyrażasz chęć walki z nim. Będzie walczył z Popkiem, miał ostatnio dwie słabe walki, przegrał. Jak, jak, co ty myślisz o tej walce z, z, z Popkiem?
E, powiem tak, sercem jestem za Popkiem, jest z mojego miasta, jest to bandzior z krwi i kości, więc e, chłop z charakterem, z zasadami, oczywiście Mariusz tak samo, więc to może być dobry fight, no wiadomo, no rozum mi mówi, Mariusz po nim się przejedzie, tak, no jest to sportowiec z krwi i kości, Mariusz naprawdę, no trenuje mega ciężko i nie tylko w sportach walki, tak samo w sportach siłowych, e, no był najlepszy, no za darmo pięciokrotnie mistrzem świata nie był, tak, no tutaj też, no nie ujmując Mariuszowi, że ostatnie dwie walki przegrał, ale z kim przegrał te walki, to trzeba wziąć pod uwagę, tak, nie boi się, wychodzi się, naprawdę pełen szacun za to dla niego, że, że taką robotę zrobił, jak zrobił.
Popek ma w ogóle jakieś szanse?
Słuchaj, to jest waga ciężka, tu to powiem ci tak, moja, moja pierwsza walka z Litwinem, którzy niektórzy mówią, że to jest ogórek, tak, ale mógł mnie też skosić tym swoim sierpem, więc każdy tutaj ma szansę, a tym bardziej, że Popek to jest charakterny ulicznik, więc to jest, będzie mógł ugryźć Pudziana w stójce tutaj, wiadomo, Mariusz jak go przewróci, to go zniszczy.